The Work, system nauk ezoterycznych. O tym dzisiaj w Życiu Poczciwym zapraszam. The Work, nie mylić z The Work Byron Katie, może to jest jakoś powiązane na jakimś głębszym poziomie, ale The Work, o którym ja mówię, to system nauk, który opracował Gurdżijew, Uspieński i Maurice Nicoll. To są takie trzy osoby z tym związane. Jest to taki bardzo mocno mm, usystematyzowany program nauk, można powiedzieć, związanych właśnie z rozwojem człowieka na Ziemi. I są to tematy, które zawsze mnie ciekawiły. Po pierwsze, jak w ogóle wpadłem na ten temat, bo już dawno żadnych ezoterycznych kwestii tutaj na kanale nie poruszałem, bo po prostu jakoś mnie nie pociągały, wiesz, w dużym, w dużej mierze e, mówiłem o transurfingu tutaj, mówiłem o różnych innych tematach związanych z takich, z takich kwestii trochę właśnie ezoterycznych, e, ale w pewnym momencie jakoś przestało mnie to pociągać, aż do właśnie niedawna, bo ten system, o którym mówię, skąd wziął się w, przed, przed ekranem mojej świadomości. Co jakiś czas lubię poczytać książki Gary'ego Lachmana. Gary Lachman to były basista zespołu Blondie znanego, który w pewnym momencie zaczął pisać książki o, na tematy ezoteryczne właśnie głównie. Recenzowałem tu już na kanale książkę na pewno Lost Knowledge of Imagination, która jest bardzo dobra, świetna. I recenzowałem też mm, Hidden Teachers of the Western World bodajże, czyli o ukrytych nauczycielach zachodniego świata. I pomyślałem, że sprawdzę, co tam, co tam teraz pisze Gary Lachman. I właśnie widzę, że w czerwcu miała wyjść książka, on też pisze biografię o różnych właśnie ciekawych ludziach. W czerwcu ma wyjść książka o Maurice Nicoll, jakimś tam mistyku, ezoteryku. To sprawdzam, kto to jest. No i widzę, że jest powiązany z jakimiś naukami związanymi z The Work. To, żeby zrozumieć, o co w ogóle chodzi, czemu Lachman będzie pisał o takim gościu, znalazłem taką książeczkę, w której omawiano podstawy tego The Work, The Basics of the Work. Wyświetlę tu, kto to napisał. I z tego, tak jakby z tej książeczki wziąłem wszystkie podstawowe elementy, chociaż nie powiem, że wiesz, to, że poznasz te elementy, nie znaczy, że docenisz głębię tego systemu. Wiesz, każdy może sobie wymyślić różne elementy e, takich skomplikowanych systemów, powiązać rzeczy ze wschodu, z zachodu i stworzyć system, który niejako cię wyzwoli, czy jest idealny. Podczas gdy, gdy nie masz takiego głębszego zrozumienia, wtedy nie będzie to najlepsze. Albo inaczej, no nie wdrożysz tego lub inaczej przestanie cię to interesować. Także mimo, że wiadomo, te mm, zasady czy kwestie, elementy tego The Work, które się tam pojawiały w tej książeczce o podstawach, miały sens dla mnie jakiś, E, gdzieś słyszałem wiele elementów, o których on tam też mówił, wiele też było nowych rzeczy. E, o tyle nie, nie, nie byłem jakiś totalnie zachwycony tymi kwestiami. I na końcu tej książki właśnie, tych Basics of the Work, była, były polecane książki, czyli ten autor, który sam jest adeptem, powiedzmy, tego The Work, pracuje nad tym, stara się to zgłębić, ale nie uważa się za nikogo oświeconego, dlatego to jest dobra książka z perspektywy nowicjusza. Poleca, jakie książki w następnej kolejności warto sprawdzić, jeśli się chce zagłębić ten temat dalej. I to, co warto sprawdzić, tak pisał tam tak ten gość, to książki Maurice Nicoll i one się nazywają um, Psychological Commentaries on the Work of Gurdjieff and Ouspensky, Ouspensky. I to są komentarze psychologiczne do tych nauk. Właściwie jak te nauki powstały, skąd one się wzięły, kto to jest Gurdżijew. To wszystko wymaga czasu, żeby to dokładnie omówić, ale pokrótce Gurdżijew to gość, który w młodym wieku zauważył, że nie ma tutaj nauk, które tłumaczą działanie świata i miejsce człowieka w tym świecie, dlatego zaczął wędrować, poszedł na wschód, poszedł na zachód, on pochodził z bodajże Armenii i w końcu, biorąc pewne nauki ze wschodu, z zachodu, znalazł się w Rosji przed pierwszą wojną carskiej, gdzie zaczął rozwijać jakby swoją szkołę, swoje nauki, które nie wymagały odejścia ze świata, a raczej właśnie były dla ludzi, którzy żyją w tym świecie. Wymagały, nie wymagały rezygnacji ze świata, ale raczej zmiany perspektywy na to, jak spoglądasz na ten świat wokół ciebie i jak wewnątrz takiego życia zachodniego człowieka możemy mm, pracować nad sobą, rozwijać się i nawet chodzi o nawet ewolucję indywidualną. Taki jest ten najwyższy cel tego całego The Work. Um, także takie jest pokrótce wprowadzenie, a co do tego, kim jest Gurdżijew. I ten Gurdżijew spotkał w Moskwie Ouspensky'ego, Uspieńskiego po polsku. Są jego książ- jest jego książka na przykład pod, pod spolonizowaną, spolonizowanym imieniem, albo raczej może oryginalnym rosyjskim imieniem, bo to Ouspensky to jest pewnie z Anglii, <laughs> z, z uzachodniona wersja, powiedzmy. Nieważne, w każdym razie Uspieński był pisarzem w Rosji, też szukał czegoś, co mu wyjaśni to, jak działa świat, też chciał i też pojechał nawet do Indii szukać odpowiedzi i ich tam za bardzo nie znalazł.
I właśnie spotykając Gurdżijewa zauważył, że to jest ktoś, kto ma odpowiedzi. Ma odpowiedzi dla człowieka Zachodu. I tak zaczęła się ich praca wspólna, a raczej Uspieński stał się mm, uczniem Gurdżijewa i właśnie książki Uspieńskiego na temat nauk Gurdżijewa są tym, co najbardziej rezonuje, najwięcej ma sprzedanych egzemplarzy i to są takie podstawowe treści, które mm, mogą ci wiele dać wiedzy, jeśli chodzi o te tematy. A teraz skąd się wziął ten Nicoll? Nicoll to był lekarz, psycholog, co ciekawe uczeń Carla Gustawa Junga, czyli już tutaj rezonujemy ze sobą. I ten uczeń Carla Gustawa Junga wrócił do Anglii i tam spotkał Uspieńskiego, który po rewolucji bolszewickiej uciekł na zachód i po zapoznaniu się trochę z Uspieńskim, z jego naukami, sprzedał swoją praktykę psychologiczną, kliniczną Maurice Nicoll i pojechał do Francji, gdzie właśnie wtedy urzędował Gurdżijew i przez parę lat pobierał u niego lekcje praktyki. Potem wrócił do Anglii i założył tak jakby swoją szkołę, swoją grupę. I to, czym są te psychologi- Psychological Commentaries on Gurdjieff and Ouspensky Work, czyli to, co teraz czytam i to, co uważam, że jest świetną książką, to, to są um, przetranskrybowane e, posiedzenia właśnie z jego grupy w Anglii, w jakiejś wiosce, gdzie co tydzień czy dwa e, przyjeżdżali jego podopieczni uczniowie i wdrażał ich w te skomplikowane tematy The Work z perspektywy właśnie takiej psychologicznej i e, bardzo usystematyzowanej i bardzo stopniowej. E, dlatego ta książka, którą teraz czytam właśnie, ta książka Maurice Nicoll, naprawdę e, otwiera oczy na różne niuanse tego The Work, otwiera oczy na kwestie, które wydają się takie łopatologiczne w takim jakimś skrótowym opisie, ale gdy faktycznie na nie poświęcasz czas, zastanawiasz się nad nimi, czytając coś takiego jak to pięciotomowe Psychologi- Psychological Commentaries on Gurdjieff Work, <clears throat> otwierają ci się oczy i, i, i nabiera to wszystko kształtów. Także teraz, gdy macie taki przydługi wstęp co do tego, co to znaczy, o co, o co chodzi w tym The Work, a przynajmniej skąd powstało, o co właściwie w tym chodzi. Chodzi o, tak jak wspomniałem, trochę ewolucję człowieka, ewolucję indywidualną. Jak twierdzą ci nasi nauczyciele, nie możemy liczyć na ewolucję kolektywną wszystkich. Każdy człowiek musi się skupić na ewolucji personalnej. I oczywiście nie każdemu będzie dane tą ewolucję personalną świadomości osiągnąć, bo po prostu nie każdy jest na to gotowy. Są pewne warunki, które trzeba spełnić, zanim się podejdzie do The Work. I to było co, co też ciekawe, że jakoś wcześniej nigdzie tego nie widziałem, mimo że trochę w tych klimatach siedzę, ale w takim momencie, w którym tak jakby Spełniam pewne warunki, wtedy to się gdzieś pojawiło w moim życiu. O jakie warunki chodzi? Gurdżijew i reszta ekipy mówi, że żeby wdro- w- zacząć wdrażać The Work, interesować się The Work, um, należy być tak zwanym good householder, good housekeeper w cudzysłowie, czyli kimś, kto potrafi zadbać o dom. Innymi słowy, trzeba mieć w tym życiu już pewną pozycję. Trzeba umieć sobie radzić w życiu samemu, bez żadnego The Work, bez niczego. Innymi słowy, jeśli jesteś teraz biedny, chory, nie wiem, masz jakieś nie wiadomo jak życie cię przytłacza, to znaczy, że to nie jest moment na pracę z The Work. Um, oczywiście każdy musi sam sobie ocenić, kiedy jest taki moment, ale generalnie <clears throat> musisz być w stanie zadbać o dom, musisz być w stanie psychicznym takim zrównoważonym, musisz dawać wartość w pracy, musisz być po prostu człowiekiem pożytecznym społecznie, um, który oczywiście ma wady, jak każdy ma swoje problemy, ale jest generalnie kimś, kto sobie radzi w życiu. O, to jest taki poziom startowy. Good house keeper, good house holder. I gdy już jesteś tym good householderem, za którego się poniekąd trochę uważam już, czyli e, szczególnie w tym ostatnich latach wiele rzeczy negatywnych z mojego życia pousuwałem, rzeczy, które mi po prostu na dłuższą metę nie służyły, bez żadnego szukania The Work czy czegokolwiek innego, po prostu sam z siebie czułem taką potrzebę, żeby skończyć z alkoholem, żeby skończyć z grami, żeby skończyć z YouTube'em też ostatnio nawet. Um, kawę ograniczyłem, wiele różnych e, takich elementów, które uważałem, że z media społecznościowe, które po prostu nie, nie służą ci jako człowiekowi. I, i to są takie elementy, które jako good house holder możesz zacząć e, po prostu ograniczać lub mm, wspierać takie, które ci służą. E, podobnie jeśli chodzi o pracę, zauważyłem teraz, jak po prostu to, co robię, jest wartościowe, jak umiejętności zdobyłem, że w końcu jakby czuję, że no nie mam jakiegoś poczucia niższości, cokolwiek bym nie robił, bo, bo wiem, że dam radę, że jestem dobry. Także to jest taki, po, po, to jest taki start, który, który trzeba mieć, żeby się wdrożyć w The Work. I co dalej? Dalej powstają pewne zasady, pewne praktyki, które ci ludzie chcą, żebyśmy robili, żeby ta ewolucja następowała. Oczywiście tam jest cała jeszcze kosmologia, o której nie będę tu dzisiaj mówił, opowiem tylko o paru rzeczach, które oni mówią, żeby zauważać. Jedną z nich jest, <clears throat> którą, praktyką, którą powinniśmy robić w The Work, jest self-remembering. Self-remembering można powiedzieć, że samozapamiętywanie.
Po polsku pamiętanie o sobie. Co znaczy pamiętanie o sobie? To znaczy, żebyśmy często w środku naszego życia, w środku naszych dni <clears throat> przypominali sobie, z jakiego poziomu bycia działamy. Czyli czy działamy z poziomu bycia najgłębszego, czy jakiegoś licznego ja, które jest naleciałością nasz, z, naszej, z naszych doświadczeń w życiu. I to self-remembering, to pamiętanie o sobie, o tym swoim ja, powiedzmy najwyższym, będzie tym, co też w pewien sposób kalibruje to, jak działasz. I będzie też tym, co w dużej mierze sprawi, że działasz z takiego wyższego poziomu. Jest to często trudne, jest to często wręcz nie do osiągnięcia, ale to jest jedno z zadań, jeśli chodzi o tą pracę. Druga rzecz, o której oni tam mówią, to jest non-identifying, czyli nieidentyfikowanie się z rzeczami na zewnątrz, bo te rzeczy na zewnątrz, rzeczy związane z życiem, e, oczywiście przemijają i oczywiście nie są tak ważne jak nasza esencja e, i to najgłębsze ja. To nieidentyfikowanie się trochę kojarzy mi się ze stoicyzmem, bo cel jest taki, że mamy w pewnym sensie być jak tacy prawdziwi stoicy, czyli mieć taką sporą barierę pomiędzy tym, co się nam przytrafia, a tym, jak reagujemy. Taka esencja stoicyzmu. Poza tym wspominają też tam o internal and external considering, czyli internal considering powinniśmy jak najbardziej usuwać ze swojego życia. Internal considering to jest takie um, użalanie się nad sobą wewnętrzne, um, podwyższanie takiej swojej wartości w głowie, jak to nam się wszystko należy, jak to nam jest ciężko, jak to my cierpimy i tak dalej, i tak dalej. W The Work uważamy, że uważamy, <laughs> uważa się, że to nam nie służy, że to tworzy niepotrzebne cierpienie. Nie potrzebujemy tego cierpienia. Możemy je zacząć zauważać i może też trochę językiem Hawkinsa uwalniać um, te po prostu wewnętrzne mm, rozważania na, na temat siebie. Ale co za to powinniśmy zacząć robić, to external considering. Powinniśmy wchodzić na zewnątrz w sytuację innych ludzi. Powinniśmy starać się ich zrozumieć. Powinniśmy myśleć, dlaczego działają w sposób taki, jaki działają. I to jest bardzo trudne, szczególnie gdy e, po prostu właśnie działania innych nas jakoś denerwują, nas dotykają, nie rozumiemy ich. I e, to jest ćwiczenie, które sprawia, że poniekąd poprawiamy też swoje internal considering, bo gdy wkraczamy w innych, tak jakby w stan, w życie, rozmyślamy, zastanawiamy się, dlaczego oni mogą działać tak dziwnie, tak, że my nie mamy pojęcia, co to, jakby tak w ogóle kiedykolwiek można by działać, a ktoś tak działa, Będzie to oznaczać, że po pierwsze mamy większą tolerancję dla innych, rozumiemy bardziej życie, nie walczymy sami ze sobą, a raczej po prostu przyjmujemy i odpowiadamy na sytuacje życiowe i mamy przede wszystkim większość, większą cierpliwość do ludzi. Nie jesteśmy tu po to, by zmienić świata. To jest ta ewolucja indywidualna versus kolektywna. To jest też to, o czym mówiłem ostatnio, zanim jeszcze w ogóle o The Work słyszałem, na tym filmie o kanale Zero. To jest interesowanie się całym światem, podczas gdy nie mamy na cały świat wpływu. Um, ta indywidualna ewolucja to jest coś, co też ze mną rezonuje, co, co ma większy sens, bo um, nie ma co liczyć na uratowanie całego świata, nie ma co liczyć na uratowanie wszystkich ludzi, bo w pewnym sensie sami nie wykonamy pracy. Gdy sami nie wykonamy pracy, to jakie mamy prawo i jakie mamy w ogóle, że tak powiem, kompetencje, żeby kogokolwiek innego ratować. A większość ludzi, wydaje mi się, którzy chcą ratować cały świat, nie ma pojęcia o sobie i nie, nie uratowało jeszcze na żadnym poziomie siebie. Często nawet nie są tymi good housekeeperami, householderami, o których tu mowa. Także to są takie małe podstawowe zasady całego The Work i jest też taka ważna zmiana paradygmatu, która jest wymagana od ciebie, gdy to The Work chcesz praktykować. Mianowicie całe The Work powinno ci nie tyle zastąpić życie, ile to powi- powinno, doświadczenia powinny ci bardziej przychodzić z The Work niż z życia, albo inaczej, ta wartość doświadczeń powinna przechodzić przez filtr The Work, a nie przez filtr życia. Co przez to rozumiem? Rozumiem przez to, że mm, taka zasada w tej, tych naukach jest, że wszyscy działamy mechanicznie, że bardzo mało rzeczy robimy świadomie, że cały czas śpimy. I gdy się nad tym zastanowić, taka jest prawda. Bardzo niewiele rzeczy robimy z poziomu pełnej świadomości, z poziomu pełnego bycia. I e, możemy się oszukiwać, że tak nie jest, ale tak naprawdę jest. Tak naprawdę te, ten film <laughs> w większości jest zrobiony z poziomu snu. Teraz dopiero gdzieś tam myślę o tym, kim jestem i gdzie jestem, gdy o tym zacząłem mówić. Także em, piszemy, robimy rzeczy i działamy mechanicznie. I żeby to mechaniczne działanie odwrócić, żeby być, mieć więcej tego świadomego wysiłku, bo ten świadomy wysiłek to jest coś, co nas zmienia, coś, co jest kluczowe w The Work, świadomy wysiłek, czy jeśli chodzi o te wszystkie aspekty, o których wspomniałem, czy ogólnie o po prostu pamiętanie o tej swojej najgłębszym ja, a nie o tysiącu innych małpich, e, małpich rozmówek, które mamy w głowie. To będzie sprawiać, że możemy wybrać działanie z poziomu The Work, a nie z poziomu życia. Innymi słowy, w pewnym sensie doświadczenia życiowe, to co się nam przytrafia z zewnątrz, nie no, ostatecznie, takie jest moje Domyślam się tylko tego, bo nie mam na ten temat pojęcia, ale z tych książek, z tego co do tej pory czytałem, wynika, że doświadczenia zewnętrzne nie będą już tak jakby rządzić nami. Rządzi nami nasza interpretacja. Mamy pewne, pewną barierę pomiędzy życiem a nami, e, działając z tego poziomu The Work, która sprawia, że w pewnym sensie właśnie nakręcamy się bardziej na nienaturalne życie, ale związane z ewolucją naszej świadomości, bo taka teoria jest The Work, że życie nie chce, nie wymaga naszej ewolucji. Żeby żyć, nie potrzebujemy ewoluować, nie potrzebujemy za dużo robić. Wystarczy, że będziemy tymi good householderami, o których wspomniałem, i tyle. A z poziomu właśnie The Work musimy mieć taki magnetyzm, oni to jakoś nazywają magnetic center, czyli w pewnym sensie musimy czuć taką potrzebę, że w ogóle to trzeba zrobić, nie każdy to ma. Musimy osiągnąć ten poziom good householdera i musimy mieć też chęć, żeby pracować nad tym. I w pewnym sensie też dużo inteligencji, wiedzy, żeby poznać cały ten system i zrozumieć go, i pojąć, i umieć go smakować, umieć go wyczuwać. Um, także to wszystko wymaga, wymaga bardzo wiele wysiłku i nie jest dla wszystkich z pewnością, ale tak by w tym momencie w moim życiu, w którym na to trafiłem, wydaje mi się to bardzo sensowne i łączy też wiele nauk, wiele rzeczy, które gdzieś tam się słyszało z innych źródeł. Możliwe, że to się wszystko, wiadomo, że to wszystko się miesza, nauki ezoteryczne jedne z drugich zapożyczają i tak tworzą się te systemy, ale ten jest naprawdę kompletny i przede wszystkim nie jest taki intelektualnie leniwy, tak jak wiele z niektórych systemów, które znam. I będąc właśnie, e, zagłębiając się szczególnie w te książki Nicolla, naprawdę odkrywa się, odkrywa się niesamowitą głębię ym, tego The Work, nie tylko pod względem tych nauk Gurdżijewa, bo on faktycznie tylko, powiedzmy, on to zaczął, zapoczątkował, ale gdy pójdziesz w Nicolla, to jest ktoś, kto ma niesamowite zrozumienie na poziomie psychologicznym, właśnie takim też jungowskim tych treści i e, tym samym e, sprawia, że czyta się to dla, przez kogoś, kto też zna się na psychologii odrobinę, czyta się to świetnie, jest to zrozumiałe i ma to sens. I to, co jeszcze bardzo tam lubię, to interpretacja ezoteryczna e, Gospels, czyli Ewangelii. O tym często Nicoll wspomina i Nicoll ma też inną książkę, gdzie właśnie po, przez ten filtr The Work interpretuje, no może nawet nie przez filtr The Work, ale przez, przez swój filtr interpretuje Ewangelię i to, jakie znaczenie mają często słowa Jezusa i te przypowieści, też w kontekście na pewno The Work, ale też w kontekście psychologicznym. To jest coś, po co sięgnę na pewno później, bo tak jakby to jest dla mnie niesamowicie wciągające, interesujące. Już zresztą parę książek, gdzie czy Stary, czy Nowy Testament opowieści e, są interpretowane pod względem psychologicznym, czy takim totalnie innym niż ten, niż ta dosłowna interpretacja i nagle te treści ożywają w naszej głowie, w naszym życiu, mają więcej znaczenia. Także to jest właśnie The Work, taki wstęp. Jestem żadnym ekspertem na ten temat, dopiero jakby zacząłem się w to wdrażać, dlatego zrobiłem też posta, gdzie zapytać Was chciałem, czy Wy wchodzicie w głębiej w te tematy, czy ktoś już tak jakby się w to wdrożył, czy ktoś się na tym bardziej zna, żeby przekazał swoją opinię. Może nie, nie widzieliście posta, może ktoś już zna te książki, zna te treści i może opowie mi coś więcej na te tematy w komentarzach. A tymczasem dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław Życie Poczciwe, moja książka Zimny Oddech i Psychika dostępna w linku w opisie. Mam nadzieję, że mieliście świetną majówkę, tak jak i ja. Takiej pogody w majówkę to jeszcze nie pamiętam tak świetnej. Także dzisiaj ostatni dzień. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, cześć.